Oceń. Zasubskrybuj. Największe umysły niekoniecznie mają największe rozmiary, ponieważ mężczyźni i kobiety o stosunkowo niewielkiej posturze zdobyli całkiem sporą część sławy i fortuny. Oto 10 najniższych ludzi. Lin Yu-chi, 67,5 cm. Lin Yu-chi był najniższym mężczyzną na świecie według rekordów Guinnessa. Pracuje jako aktor i działacz społeczny w Taipei na Tajwanie. Lin cierpi na niedoskonałość osteogenezy, która uniemożliwia wykształcenie prawidłowego wzrostu ciała i kości. Jest on również założycielem Osteogenesis Imperfecta Association, a także w maju 2008 roku pojawił się w brytyjskim filmie dokumentalnym The World's Smallest and Me. Khagendra Thapa Magar, 67 cm, urodzony 4 października 1992 roku w dystrykcie Banglung w Nepalu. Jest popularny w swoim otoczeniu, również znany jako Mały Budda. Waży on zaledwie 6,5 kg i został najniższym mężczyzną świata w wieku 18 lat, wyprzedzając tym samym Edwarda Nino Hernandeza, ale ostatecznie stracił ten tytuł na rzecz Junreya Balain z Filipin. Istvan Toth, 65 cm. Istvan to Węgier, który twierdził, że jest najniższym mężczyzną na świecie ze wzrostem 65 cm. Jego twierdzenie nigdy nie zostało zweryfikowane przez Księgę Rekordów Guinnessa. Zmarł w 2011 roku w wieku 48 lat. Musiał mu wystarczyć tytuł jednego z najniższych ludzi chodzących po ziemi. Madge Buster, 65 cm, południowoafrykańska działaczka na rzecz praw osób niepełnosprawnych, która urodziła się 26 kwietnia 1963 roku i zmarła 19 marca 2018 roku w wieku 54 lat. Mieszkała w wiosce emerytalnej w Bloemfontein. Cierpiała na niedoskonałość osteogenezy, która zmusiła ją do przesiadki na wózek inwalidzki. Jej matka również cierpiała na tą niedoskonałość i zmarła w 2001 roku, mierząc zaledwie 70 cm wzrostu. Josie Cassie Nyamech, 62,8 cm, urodzona 16 grudnia 1993 roku, hinduska mieszkanka Nagpur. Najniższa kobieta świata według Limca Book of Records oraz Księgi Rekordów Guinnessa, do której została wpisana 1 lutego 2011 roku. Mierzy zaledwie 62,8 cm wzrostu oraz waży 5,5 kg. Cierpi na achondroplazę, wrodzoną chorobę powodującą zaburzenie rozwoju pewnych kości w organizmie i karłowatość. 13 sierpnia 2014 roku dołączyła do obsady czwartego sezonu amerykańskiego serialu American Horror Story, w którym odegrała drugoplanową postać.
Lucia Zarate, 61 cm. Lucia cierpiała na rzadką chorobę określaną w terminologii medycznej jako osteodysplastyczną karłowatość pierwotną Majewskiego typu drugiego, a także była pierwszym udokumentowanym przypadkiem tego schorzenia. Wzrost i waga, które osiągnęła w pierwszym roku życia, nie uległy większym zmianom aż do jej śmierci. W 1876 roku wyniosła się wraz z rodzicami do Stanów Zjednoczonych, gdzie zaczęła występować publicznie. Jej obecność stała się jedną z największych atrakcji filadelfijskich obchodów stulecia amerykańskiej niepodległości. Pauline Musters, 61 cm. Pauline jest najniższą kobietą, która kiedykolwiek żyła i zapisano ją w Księdze Rekordów Guinnessa. Urodziła się 26 lutego 1876 roku i zmarła 1 marca 1895 roku w Nowym Jorku. Pauline urodzona była w Ossendrecht w Holandii. Zmarła na zapalenie płuc i zapalenie opon mózgowych. Mierzyła dokładnie 61 cm w chwili śmierci. John Re Balawin, 59,9 cm. Najniższy żywy człowiek w osobie John Re jest Filipińczykiem urodzonym 12 czerwca 1993 roku, a w dniu swoich 18 urodzin został okraszony tytułem najniższego żyjącego mężczyzny, bijąc tym samym rekord Kagendy z Nepalu. John Re przestał rosnąć, gdy skończył jeden rok. Gul Muhammad, 57 cm. Gul jest znany jako najniższy dorosły człowiek swoich czasów, którego istnienie i wzrost zostały niezależnie zweryfikowane w latach 1990-2011. Urodził się 15 lutego 1957 roku i zmarł 1 października 1997 z powodu powikłań oddechowych po długiej walce z astmą i zapaleniem oskrzeli. Badania przeprowadzone przez Ram Hospital wykazały, że mierzył 57 cm i ważył 17 kg. Gul pochodził z New Delhi w Indiach. Chandra Bahadur Dangi, 54,6 cm. Najniższy człowiek świata urodzony 30 listopada 1939 roku w Nepalu. Zmarł 4 września 2015 roku w Pago Pago. Był najniższym dorosłym człowiekiem, którego wzrost kiedykolwiek został zmierzony. Dangi od urodzenia mieszkał w odległej górskiej wiosce w Rihimkoi w Nepalu, leżącej około 400 km na zachód od stolicy tego kraju. Swoje mieszkanie dzielił z pięcioma braćmi, którzy są normalnego wzrostu. Dangi przez całe życie zajmował się tkactwem.